Trzy, dwa i raz, wzywam tu was, zlecimy razem aż do gwiazd. Trzy, dwa i raz, wzywam tu was, zlecimy razem aż do gwiazd. Źle się dzieje w mieście, czas na nasz ruch, potrzeba super bohaterów dwóch. To my, to my wchodzimy do gry, a z nami zawsze wy. Laserem świeć i wyrzuć sieć, jak masz odwagę, to z nami leć. Na miejsce, start do akcji, nikt już nie powstrzyma nas. Kto działa razem, ten zawsze da radę. Możemy być najlepsi, Spidey, Iron Man i Avengersi. Pokonamy zło, już blisko, ja mam was, a wy mnie, możliwe jest wszystko. Ja mam was, a wy mnie, możliwe jest wszystko.
No to śmigam! Jestem dziś sam. Sprawdzę, czy nikt w mieście nie rozrabia.
Uwaga, pajęczy alarm. Niedaleko ciebie grasuje zielony goblin.
Dzięki, Webster. A więc mamy rozrabiakę. Sprawdzę, co kombinuje.
Hot dogi! Zapraszam na hot dogi! Świeże, pyszne i najlepsze!
Proszę pana!
Cześć, Spidey!
W okolicy jest zielony goblin. Widział go pan?
Nie, żadnego goblina tu nie ma. A powiedz, gdzie podzieli się Spinning Go Spider?
No tak, dziś ich nie ma. Z całej pajęczej drużyny zostałem tu ja.
Ach, trochę przykro. Nie ma nic lepszego od przyjaciela u twojego boku. Wiesz, przyjaciele pasują do siebie jak parówka do musztardy. Bułki do... i do... A, gluta!
<laughs> Tak jest! Proszę, wysyłam więcej! <laughs>
Nie ma mowy, zielony goblinie!
Wow, wow!
Zamiast dymiek masz tu sieć!
Czyli czas stąd znikać!
Goń go, Spidey!
<laughs>
Goń!
A, chyba go zgubiłem.
Nie, jestem tuż obok!
A? A?
Ha! Ha! Widzimy się na dole!
Co?
Ha!
A, utknąłem!
Koniec rozrabiania na dziś, Gobi!
No świetnie! Mój ślizgacz się rozbił! Oby się nie zepsuł. A, uwielbiam mój ślizgacz!
Wow, a co on robi? Dlaczego tak świeci?
Nie wiem, ale to twoja wina! Hej, wracaj, ślizgaczu! Potrzebuję cię!
Dzieje się tu coś dziwnego. Muszę odkryć co.
Leć tu do mnie, maszynko! Leć do mnie! Czym ty w ogóle jesteś? Jakiego rodzaju samolotem?
Ultronie!
A?
Więc to ty sterujesz tym ślizgaczem!
Oj, to Spidey! Tak, zgadza się, to ja! A wszystko dzięki mojemu superkontrolerowi pięć tysięcy! Dzięki temu przyciskowi przejmuję kontrolę nad każdym urządzeniem. Ślizgaczu za pająkiem!
Wow!
<laughs> A goniąc za nim, przy okazji narób kłopotu każdemu okropnemu mieszkańcowi tego miasta, jakiego spotkasz!
Przestań, Ultronie! Daj ludziom spokój!
E, Okej. Tak się składa, że w moim zasięgu jest więcej niż ślizgacz. Patrz, to tu jedzie, lodo niespodzianka!
Czy to lodowóz?
Mogę ci pomóc?
Iron Man!
Moje repulsory bez problemu zatrzymają tę ciężarówkę!
Tak, a ja zwiążę Ultrona! Ha! A!
Eee, twoje wyrzutnie sieci też są urządzeniami i dzięki kontrolerowi mogę je po prostu wyłączyć.
Ha!
<laughs>
Ha! Wow! Nie strzelam siecią!
Tak samo jest z twoją zbroją, Iron Manie. Papa repulsory.
Co jest? Zbroja nie działa!
<laughs> Lody w natarciu. <laughs>
Ech, nie latam!
Uważaj!
Wow, udało wam się uniknąć lodowozu, proszę. Możecie uczcić to przekąską. <laughs>
Mało śmieszne, Ultronie.
O, bardzo! Pokażę wam coś śmieszniejszego.
To duża kosiarka!
Spidey, skacz!
Znowu jedzie lodowóz! Unik!
Zatrzymam go!
Hulk!
Tak!
Hulk miażdży!
Co? A! Hej! Zepsułeś moją lodową ciężarówkę, ale ślizgaczowi nie uciekniesz.
Oj, nie ma mowy!
Miss Marvel!
Słyszeliśmy o problemach.
I przybyliśmy pomóc.
Zgadza się, Cap. A teraz kolej na mnie!
Uuu, to Czarna Pantera Miss Marvel z Kapitanem Ameryką i Hulkiem. Ale się boję! Nie, mój kontroler wyłączy twoją zbroję, Czarna Pantero, i twoje skrzydła, Kapitanie Ameryko, więc nic nie zadziałacie i znowu to ja wygram. I, i chwila, co ty robisz?
Szmotoklask!
Ekstra! Wspaniale, że się zjawiliście. Dziękuję za pomoc.
Hej, od tego są przyjaciele.
A moi przyjaciele Ghosty i Spina akurat wyjechali, więc super, że jesteście.
Nowy wynalazek Ultrona jest mocno problematyczny.
Tak, dzięki niemu straszy mieszkańców. Planuje utrudnić życie wszystkim w mieście.
Gdziekolwiek wylądował, nie widzę go. Musimy go znaleźć i odebrać mu kontroler.
Tak, ale zanim go znajdziemy, muszę naprawić moje wyrzutnie sieci, a Iron Man swoją zbroję.
Mamy do tego idealne miejsce. Chodź z nami do wieży Avengersów.
Wieża Avengersów?
Taka nasza miejscówka.
Tak, my to Avengersi.
Super! A kim są Avengersi?
Ekipą superbohaterów, którzy walczą ze złoczyńcami.
Bo zrozumieliśmy, że jesteśmy o wiele silniejsi, kiedy współpracujemy, niż walcząc osobno.
Chronimy miasto!
Dbamy też o siebie nawzajem. Gdy ktoś z nas wpada w tarapaty, przyjaciele przybywają, żeby pomóc.
A, tak, jak ja i moi przyjaciele z pajęczej drużyny.
Zgadza się, więc dołącz do nas w naszej wieży.
Mam tam swój warsztat. Naprawimy sprzęty!
Genialnie!
Do góry?
Wskakuj, Spidey! No to hop!
Ci denerwujący bohaterowie zawsze mi wszystko psują!
Och, ci denerwujący bohaterowie zawsze mi wszystko psują.
Hej, kto to?
Jedyne, czego chcę, to zepsuć wszystkim dzień, a ci naprawiacze świata ciągle mi przeszkadzają.
Ale przecież to ja chcę zepsuć wszystkim w mieście dzień i ci naprawiacze świata to zawsze mnie przeszkadzają! E, przepraszam, kim ty jesteś?
Um, zielonym goblinem i... O, jak gobastycznie!
O!
To mój ślizgacz!
A!
Ha, ha, wszystko gra.
Oj, można na tym latać! Spoko maszynka! Dasz mi na niej polatać?
Co? Nie. Czemu mam się dzielić? A kim ty jesteś?
E? Co? Ja jestem Ultron, czyli najsprytniejszy i najpotężniejszy złoczyńca znany ludziom!
Pff, tylko ty tak twierdzisz.
To ja przejąłem kontrolę nad twoim ślizgaczem, używając mojego nowego i genialnego, super ekstra wypasionego kontrolera maszyn pięć tysięcy!
Hej, więc to coś steruje urządzeniami?
Tak jest! Dzięki niemu wyłączyłem zbroję Ironmana i wyrzutnię sieci Spidey'ego.
Wow, ten jego gadżet może być przydatny.
W dodatku już prawie ich pokonałem, ale zjawili się Avengersi i wszystko zepsuli. To taka ekipa przyjaciół do walki ze złoczyńcami. Są najgorsi!
Ale jeśli bohaterowie mogą się przyjaźnić, to może złoczyńcy też mogliby stworzyć ekipę. Źli przyjaciele. Gdybyśmy współpracowali, to jak nic pokonamy tych super natrętów.
Uuu, podoba mi się ten twój pomysł.
A skoro już się przyjaźnimy, a przyjaciele zawsze się dzielą, to podziel się ze mną kontrolerem. Użyjemy go, by sterować całym miastem. <laughs>
Mów, Spidey, podoba ci się?
Wieża Avengersów jest genialna! I wow! Ale masz tu warsztat! Taki, jaki urządziłem w pajęczej bazie. Tylko ty masz tu zbroję.
Bo zbroi nigdy za wiele.
Wow! Ile masz tu narzędzi!
Fajne są, co? Dlatego w mig tu wszystko naprawimy. Hej, słuchajcie, nasz sprzęt znów działa.
No i fajnie!
Doskonale!
Wow, nieźle!
Hej, Spidey, łap!
Tak! Gotowi do akcji! Wszystko naprawione i zbudowaliśmy coś nowego.
To bloker działania kontrolera Ultrona.
Wystarczy skan i zbroja będzie bezpieczna.
Wspaniale!
Skrzydła, kapitanie Ameryko.
Ekstra!
Kolej na nas. I... już!
Teraz Ultron nie wyłączy nam żadnych naszych sprzętów.
W takim razie, Webster, czy możesz namierzyć Ultrona?
Uruchamiam poszukiwania.
Dzięki! Oby nie zajęły dużo czasu.
Skoro czekamy, obejrzysz naszą wieżę?
Tak!
Nasz taras z basenem. Lubię ćwiczyć tutaj moje bohaterskie triki.
A ja się tu bawię. Czarna Pantero, łap!
Biegnę, pędzę!
Złapię cię!
Dzięki, Miss Marvel. Uwielbiam pływać, ale to chyba nie jest właściwy moment.
Ale powiem ci, Spidey, że urządzamy tu odlotowe basenowe imprezki.
I koniecznie musisz pojawić się na kolejnej.
Dzięki za wszystko. Gdy reszta mojej ekipy wyjechała, myślałem, że będę sam. Ale cieszę się, że mam was.
My tak samo.
Pewnie.
Zawsze.
A my ciebie.
Uwaga, pajęczy alarm. Namierzyłem wielkiego robota w centrum miasta. Zmierza na Times Square.
Na Times Square jest mnóstwo ludzi.
Zatrzymajmy tego robota, a potem znajdźmy Ultrona.
Zbroja aktywacja!
Sieci i w ruch!
Akcja Avengersi!
Wow! Gdy Webster powiedział, że jest wielki, nie żartował.
I tak sobie z nim poradzimy.
W drużynie raźniej!
Naprzód, Avengersi!
Coś nam łatwo poszło.
Tak, zbyt łatwo. Nawet go nie dotknęliśmy. Sam się rozpadł.
Cześć! Zgadnijcie, kto to?
Ultron i Zielony Goblin?
Tak! Skoro superbohaterowie się przyjaźnią, to złoczyńcy też się zaprzyjaźnili.
Ten robot miał was wszystkich wyciągnąć z tej waszej wieży Avengersów, która oficjalnie jest już wieżą Zielonego Goblina i Ultrona!
Czekaj, przecież umówiliśmy się, że Ultron będzie pierwszy.
Aha, to bez znaczenia, wieża jest teraz nasza.
I już nigdy jej nie odzyskacie!
W życiu im na to nie pozwolimy! Ruchy do wieży Avengersów!
Dobra, Avengersi, złoczyńcy są gdzieś w środku.
A więc ich tu wywabmy!
Wow, aktywowali system bezpieczeństwa. Każde wejście jest zablokowane.
Hej, bohaterowie, pamiętacie nas?
Dzięki mojemu najgenialniejszemu superkontrolerowi urządzeń mogę zawładnąć całą wieżą Avengersów i wszystkimi sprzętami w środku.
Nie wejdziecie tu!
I mamy mnóstwo czasu, by przygotować w warsztacie Ironmana wielką niespodziankę.
To nie brzmi dobrze.
Oj, brzmi genialnie!
I zgadnijcie, czym jeszcze możemy teraz sterować.
Moimi zbrojami!
Teraz to są już nasze zbroje.
I właśnie zamierzamy ich użyć przeciwko wam!
Uwaga, ja biorę te! A raczej on na mnie!
Miss Marvel!
Kop, uważaj!
Ja! A! Wow! Musimy je zatrzymać!
Spidey, stój! Ja zajmę się zbrojami! Ktoś musi dostać się tam i otworzyć wejścia.
Ale jak mam to zrobić, skoro wszystkie są zablokowane?
Jest jeszcze jedno! Na poziomie ulicy jest jeden właz, który można otworzyć ręcznie.
Spróbuję!
Ja ci pomogę!
Dzięki, Czarna Pantero, chodźmy!
Avengersi, celujcie w ich klatki piersiowe!
To jest to wejście!
I patrz, widzę właz!
Ekstra! Złap za tę sieć i ciągnij!
Tak!
Otwarty!
Doskonale!
Iron Manie, jesteśmy w środku, w jakimś tunelu.
Brawo! Wow! Okej, tym tunelem dostaniecie się do sali z panelem od blokad.
Świetnie! Sieci w ruch!
Jeszcze jedno! Musicie uważać na lasery!
Zaraz, usłyszałem lasery? Gajdź! Ha! Na pewno tak usłyszałem!
Musicie dostać się na górny pomost. Jest tam przycisk, który wyłącza lasery. Powodzenia, bohaterowie!
Dzięki!
Wow!
Złap sieć!
Dzięki!
Czekaj, utkam ci uchwyty sieci! Wespnij się po nich!
Super, Spidey, dziękuję! Wow!
Szybkie te lasery! Wow! Ha! Ha! Nie przedostaniemy się!
Mam pomysł! Niewidzialny się tam przedostanę! Obym tylko mógł to zrobić szybciej.
Mogę ci w tym pomóc! Użyję moich sieci i cię tam wystrzelę!
Świetny pomysł! Więc, jak sam mówisz, sieci w ruch! Niewidzialność! Już! Lasery zdezaktywowane!
Tak! Teraz dostańmy się do panelu! Iron Manie, jesteśmy w sterowni!
Brawo! Użyjcie komputera, by otworzyć wejścia. Spotkamy się w środku.
Widzę komputer!
Dobrze, odblokujmy wejścia.
Została ostatnia! Hulk miażdży!
Wow, nieźle! Kiedy coś miażdżysz, na serio dajesz czadu.
I już!
Blokady zostały wyłączone!
Tak! Spidey, Czarna Pantero, brawo wy!
W takim razie spotkajmy się w warsztacie!
Łapmy Ultrona i Gobiego!
Koniec waszego rozrabiania! Co? Jest?
Dzięki za użyczenie warsztatu mamy tu kilka ulepszeń. Jestem Iron Goblin!
A ja zostałem Ultra Ultronem! Jestem teraz tak wielki i potężny, że pokonam was wszystkich bez kontrolera!
Zaraz się przekonamy! To koniec, wy dwaj!
Oj, jasne, że to koniec! Dla was! <laughs> O, widziałeś, Gobi? Uwięziliśmy Avengersów! No prawie wszystkich.
Teraz czas przejąć władzę w mieście!
Nikt nie da rady nas zatrzymać!
Musimy was wydostać!
Nie wygnę tych krat, są zbyt mocne.
Wymyślimy, jak wydostać się z klatki.
Tak, a wy lećcie zatrzymać Gobiego i Ultrona.
Dobrze, Iron Manie?
Repulsory gotowe!
Więc sieci w ruch!
Uwaga!
Moje nowe dynki są jeszcze bardziej obślizgłe niż wcześniej!
Oj, nowy koleżko, wspaniale! <laughs> Za to dla bohaterów to najgorszy dzień w życiu!
Uuu, przez te wszystkie sukcesy jestem głodny. O, patrz! Churrosy! Hej, ty, daj mi churrosa!
Uuu, bierz wszystkie!
Nasz zły duet!
Uuu, chyba smaczny ten churros. A przecież przyjaciele zawsze się dzielą, tak?
Co? Hmm, może dzięki temu uda mi się zgarnąć jego kontroler. Um, w porządku, kolego, weź sobie gryza.
<laughs> Całe moje! Uuu, dzielenie się to frajda, kiedy wszystko może być moje. Uuu.
Gobi poczęstował go churrosem? Dlaczego? Nie lubi się dzielić.
Dobra, dostałeś mojego churrosa, teraz ty musisz podzielić się ze mną tym kontrolerem urządzeń.
Co? On jest mój! Ja kontroluję kontroler.
Jeśli dalej mamy się kumplować, pozwól mi go użyć.
O, oj, no dobra.
Tak, ja i mój nowy gadżet zabawimy się na całego. <laughs>
Twój gadżet? Czekaj, nie jest twój, jest mój!
A, więc Gobi podzielił się churrosem, by zgarnąć jego kontroler.
Tak, mówią, że są kumplami, ale przyjaciele troszczą się o siebie.
Co nie? Gobi tylko udaje przyjaciela, żeby coś z tego mieć. I właśnie takich pokonamy! Ruchy!
Gobi, oddawaj go!
Hej, Ultronie, widzę, że dzielicie się wynalazkami.
O, świetnie, znowu ta dwójka. Zgadza się, właśnie podzieliłem się moim najwspanialszym gadżetem.
Czyli kolej, by Gobi się podzielił. Wow, patrz jaki ma ślizgacz!
Jaką miałbyś frajdę, gdybyś mógł nim pośmigać?
Hmm, to rzeczywiście brzmi fajnie. <laughs> Chcę go mieć!
<laughs> Dobra, jaki ciekawy sprzęt mógłby mi się najpierw przydać?
Dawaj mi go! Twoja kolej, żeby się podzielić.
O! Au!
Uhuhu, ale fajnie polatać!
Ej! Natychmiast oddaj mi mój ślizgacz!
Nie! Zostaw! Moja kolej!
Brawo, udało się!
Teraz skupili się na sobie nawzajem i nie będą rozrabiać, ale miejmy ich na oku.
Avengersi, tutaj Iron Man.
Odbiór! Jak sobie tam radzicie?
Sprawiliśmy, że Gobi i Ultron zaczęli się ze sobą kłócić.
O, o, lecą do mostu West River!
West River? Postaramy się tam dostać.
Gdybym dała radę podnieść tę klatkę, to byśmy zwiali.
Ja już wcześniej próbowałem z całej siły i też nie dałem rady. A jeśli spróbujemy we czwórkę, policzę do trzech i wtedy damy z siebie wszystko. Raz, dwa, trzy...
Haha, tak!
Wolność!
Śmigajmy pomóc przyjaciołom!
Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi! Puszczaj! Nie, nie, oddawaj go! Puszczaj, ja chcę!
Musimy ich zatrzymać, zanim stanie się coś złego.
Wow, uwaga!
Daj mi, daj mi!
O nie! E, mam go!
Znowu tu lecą! Ha! Muszę coś zrobić, żeby nie zniszczyli całego mostu! O nie, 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 nie! Kolejka!
Ha?
No co ty robisz? Przestań!
Lecę! Złapię, złapię! E, mam ją! E, trzymam, ale ciężka! E,
Już ci pomagam.
Kapitan Ameryka!
Jestem!
Miss Marvel!
Kilka ruchów i kolejka wróci na miejsce!
Prawie wpadliśmy.
Pomagam! O!
Nie, ja też chcę polatać! Przyjaciele się dzielą! Puszczaj! Nie odpuszczę!
O nie!
Musicie zacząć patrzeć, dokąd lecicie!
Gobi i Ultron są naprawdę silni! Niedługo rozniosą nam most!
Chwila! Są mocni i silni, ponieważ są w ulepszonych zbrojach, które są maszynami. A wiesz, co zatrzyma maszynę?
Kontroler Ultrona! No jasne!
Już sobie polatałeś ślizgaczem!
Nie polatałem nawet chwili bez dyndającego ciebie!
Gobi! Ultronie! Proszę, dogadajcie się jakoś!
Serio?
No weź!
Odczep się, Iron Manie!
Poważnie! Jeśli chcecie się przyjaźnić, to się przeproście! Tak robią prawdziwi kumple!
Uuu, co za natręt!
Przyjaźń oznacza to, że słuchamy drugiej osoby, chętnie pomagamy i przyjaciel zawsze może liczyć na to, że się z nim podzielimy.
Koniec wykładu!
Ło!
<laughs> Mam cię, Iron Manie! Nie chcemy już słuchać twoich przyjacielskich gadek!
Dobrze, okej, już nie będę.
A wy zostaliście bez kontrolera! Wyłączmy ślizgacz i opancerzone zbroje!
Ale to mój wynalazek! Aj, nie mogę się ruszyć!
Zdejmijcie ze mnie to coś!
Oj, chętnie! I zwiążę was siecią, ale najpierw macie posprzątać bałagan!
Na całe miasto!
Koniec naszej złej przyjaźni!
Świetna współpraca!
Dziękujemy za pomoc, Spidey.
Proszę!
Zostałeś przyjacielem Avengersów.
W odróżnieniu od Ultrona i Gobiego, my troszczymy się o siebie. Dlatego odwiedzaj nas, kiedy tylko chcesz.
Bardzo chętnie! Oj, a przy okazji zmieniliśmy kilka rzeczy w kontrolerze Ultrona.
Tak, nie ma wpływu na maszyny.
Oprócz tej sztuki.
Naprzód Avengersi! Zabawimy się!
Imprezka!
Dobrze, że jestem też ratownikiem.
Mam dość zbroi na dziś. Zamieńmy je na stroje kąpielowe.
Z pewnością!
<laughs> Bluzki w ruch!